Jeszcze przed odcinkiem macie tutaj listę trzech ostatnich subskrybentów, więc jak chcecie się znaleźć na tej liście, to zostawcie oczywiście subika, a może wy będziecie w następnym odcinku. Zapraszam.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.
Hej, cześć, siemanko, z tej strony Traperatu. Odcineczek z Sajmon mówi już po aktualizacji na nowej mapie, no i jest dzisiaj ze mną, czy to się nagrywa? Nagrywa, no są ze mną moi pomocnicy Chapel and Tomo.
Hello.
Elo money!
Dobra, no i jest na razie rozgrzeweczka. Sajmon mówi nie strzelać.
Jak to było na pierwszym hide and seeku, pozdrawiam mamę, tatę i rodziców.
Dobra, walić. Nagrywa się, nagrywa się. Na nowej mapie będzie jeszcze jutro hide and seek. Dzisiaj dostajecie Simona, no i jedziemy. Sajmon mówi, zapraszam wszystkich na ulicę. Sajmon mówi oczywiście. Powiedz coś, Thompson.
Mówię.
Dobra, powinno być dobrze. I Sajmon mówi wszyscy... Nie, dobra, nie wiem. Sajmon mówi ustawić się pod tą ścianą, Sajmon mówi. O tutaj. I się nie stakować, Sajmon mówi. Wszyscy Tomo?
Yes.
Dobra. Dobra, Sajmon mówi stać bez ruchu.
Czekaj, to muszę sobie wyłączyć.
No dobra, <laughs> tak się nie będę czepiał. Dobra, kucnąć. Venus i Trapnil. Dobra, Sajmon mówi oczywiście. Podskoczyć. Dobra. Ej, było stać bez ruchu, Polaczek. Kucnąć. Sajmon mówi kucnąć. Dobra. Podskoczyć. Demolka. Sajmon mówi podskoczyć. Nie było wstać, Dream. Dobra, co mogę powiedzieć? Kolega z tym karambitem i z tym karambitem. Zapraszam do mnie tutaj. Sajmon mówi zapraszam do mnie. Nie było wstać. A ty dołącz, nie chodziło mi Tomo o ciebie. Dołącz, Sajmon mówi. Aj, mogę cię zabić, ale no powiedziałem w końcu to Sajmon mówi, więc no nie mogę powiedzieć.
No
Dobra, co ja mogę wam powiedzieć? Od teraz nie ma Sajmon mówi, tylko jest Traper mówi. No więc...
Kolego z Krakenem, słyszysz mnie? Było stać bez ruchu. A ty mnie słyszysz? Sajmon mówi, machnij głową, jak mnie słyszysz. Sajmon mówi, machnij głową, jak mnie słyszysz, gościu z taktulem. Bo ten chyba zaraz go zabije. A ty? Halo? Słychać mnie? Halo? Który machnął? Ty machnąłeś? Machnąłeś? No nie dadzą się nabrać po prostu. Dostaniesz po nogach. Nie wiem, czy dostałeś nawet. Mniejsza o to, ile nas... Sajmon mówi podzielić się na dwie strony. Jedna i druga. Liczę do trzech, bo inaczej zabiję. No podzielić się.
Dokładnie.
NY Factory.
O, miejsca tak.
I co, kosy? Nie.
Simon mówi... Come on.
Ty jesteś głupi?
Come on, baby.
Yo, listen up, here's the story about a little guy that lives in a blue
Nie! Nie! O, to już.
Lubisz tą gałkę, co?
world. And all day and all night, and everything he sees is just blue.
Dobrze.
Like him, inside and outside. Blue his house with
O, i
Jak ja wstałem?
a blue little window and a blue Corvette.
Grzesio!
Ja nie wstałem!
And everything is blue for him and himself and everybody around.
Wstałeś, wstałeś.
'Cause he ain't got nobody to listen.
Ja
Ale się stresuję. O!
Nawet nie zrobiłem broni, to zostało ja
Dobra, z której jesteśmy po tej stronie. Dobra, idź do zielonych.
Zrobiłem tak, żeby mnie nie rozpoznał, bo ja mam remiksa, nie?
Nie! Jest!
Wygraliśmy pierwsze
Tak, dzięki.
Więc to jaką mapę?
72.
Przebijemy 144, 7 2. No i będzie dobrze. Dobra, Sajmon mówi nie strzelać i zapraszam wszystkich do... Nie strzelaj.
O, sorry, mordo.
Zapraszam wszystkich do CT. Sajmon mówi oczywiście. I robimy wejściemkę na szybciutko. Jeśli chcecie zobaczyć więcej odcinków, to zostaw lajka, zostaw suba, komentarz. Strzelaj. I TT Simon.
A pójdę do TT.
Do CT.
Ale niestety, mordo, wiesz, że TT jest stara.
Nie strzelajcie się.
Dobrze.
Dobrze.
Jak robisz hide and seeka, to nas nie dogonisz.
Boże, dobra, zapraszam Simon mówi nie strzelać na
Ej, Polak, to ty jesteś tym koledze?
Nie podnoszę,
No który?
Dobra, czekaj.
Mówi to jest zamknięty.
Dobra, dołącz tam, bo nie zdążyłem. Kucnąć. Ja mogę kucnąć.
Kosa. No nie kucaj.
Czekaj, pamiętajcie, mówiłem.
No nie, bo mnie zabijesz, traper!
No, zabiłem, trudno. No, Boże, no wstałem. No wiem, że się mówi. Urban Simon mówi.
Już?
Urban się do siebie.
Ale ja nie pamiętam. No gościu.
Nie.
No gościu malinowy.
Oho, wyskocz. Simon mówi, czy znasz Smokesa?
Jest. Mój kolega.
Dobrze. Mam już nowy tutaj team. I co ja mogę powiedzieć? Bardzo dobrze, że ciężko zdecydować. Simon mówi wyskocz. Idź tam, Simon mówi. Nie, nie, nie ty, nie ty, nie ty, kolega. A w sumie ty też.
Traper, to jest brzydka kosa.
Dobra, chodźcie ta cała trójka i ty też, Simon mówi. Dobra.
Traper, ty wiesz, że to jest brzydka kosa?
No i się Simon mówi. Wybierzcie po trzy, każdy niech wybierze sobie partnera. Albo, no.
Tak, team!
I niech, jak wybierze, no to chodźcie, no idźcie do swoich partnerów.
O!
Tak musisz, Simon mówi.
Chodź, mordo. Ale grubcio przecież już się wyłożył. No dobra. No mordo, no.
No, ktoś oszukuje.
No grubcio. No gościu malinowy, ja wiem.
Grubcio.
A dobra, idę do ciebie. No chodź.
Dobra, jest wszystko?
Kto to? Smokez? Nie, to nie Smokez.
Dobra, no to wy jesteście, Simon mówi, bezpieczni, ustawcie się na tej ławeczce. Nie było wstać, Urban.
Simon mówi?
Simon mówi.
Simon. No i super.
Dobra, a teraz wy, jest was tutaj sześciu. Więc co ja mogę powiedzieć? Ustawcie się, Simon. Dobra, możecie wejść tam. I gramy w raz, dwa, trzy, Baba Jaga patrzy, więc raz, dwa, trzy, Baba Jaga patrzy, no i idźcie, musicie do mnie dojść. Raz, dwa, trzy, hop. Simon mówi oczywiście, raz, dwa, trzy, hop. No ja na ciebie patrzę, czapela, ty.
Nie, typie! Ty nie jesteś ze mną.
Raz, dwa, trzy, hop.
Wypadł.
Czekajcie.
Nie ma takiego. To jest mój tag team part.
Nieważne kto tam. Nie było wstać, Dream. Raz, dwa, trzy, hop.
Ja laga miałem, stary.
No szybciej idźcie. Pamiętajcie, jak ja nie patrzę, to możecie sobie tam trollować.
Mordo, napisz, kim jesteś. Mordo.
Oho.
O!
Raz, dwa.
Nie, ty... Smurfik!
Dobra, to mo.
Co?
Dobra, byłeś pierwszy.
O kurde, nie tu. Niestety. No i ty, kolego, wybierz dwie osoby z tamtej grupy. Nie, wybierz jedną grupkę, jest, którą mogę zabić.
Ej, bo tutaj typ do nas dołączył!
Co?
O, wyszedł. Dream poszedł do TT.
Dobra, mniejsza to. No i wybierz jedną osobę. Idź, jedną grupkę, Sajmon mówi. Nie wiem, jak wy tu jesteście.
Już wybrał.
Którą?
Wybrał.
Którą?
Ta, która się stakuje teraz. No. Nie, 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 mnie! Nie, no, no zbanie tępy, no nie ruszaj się. Ja mam karambita, to ten stak...
A ciebie zabiję.
Mhm.
Ciebie w sumie też.
Ała!
Dobra. I teraz jest uczciwie. Więc zapraszam odpalić, nie wiem. Zapraszam odpalić konsolę albo to coś, co się nazywa...
Czat?
Czat, tak.
A Sajmon mówi?
Tak Sajmon mówi. Czy no w sumie tego nie widzę. I robimy quiz. Jak to bywa.
O jest. Czekaj, trafię tylko na twój kanał wejdę.
A kto powiedział, że to będzie o moim kanale?
No zawsze jest na twoim kanale.
Dobra. Jeśli ktoś słuchał mnie dzisiaj,
Mhm.
to ile... Albo nie, inne pytanie. Gotowi jesteście? Machnijcie głowami, Sajmon mówi. Dobra, jesteście gotowi, nieważne. Ile skrzynek można dostać w karnecie bojowym? Znaczy w Critical Passie. Piszemy na 3, 2, 1, hop. Thompson i Easy Win byliście najbliżej, którzy to są? To jest Tomo, a Easy Win?
Jest, ja. Ała! Przegrałem?
No i wygrałeś, kolego, kto to jest?
Czemu?
7 skrzyneczek jest. Patrox, gratulacje, byłeś najbliżej.
Aha.
A wiesz co ci powiem, traper?
Że odcinek trwa 11 minut, więc zapraszam Sajmon mówi dalej do CT, robimy trzecią część.
Nie, bo oszukałem.
Jak?
<laughs> Bo ja nie zdążyłem kusnąć, bo się nie zorientowałem i uciekałem i grubcia zabiłeś. <laughs>
Trudno.
Dlatego się to <laughs> denerwował.
Dyzio do...
O, traper!
Wszyscy Sajmon mówi do CT. I nie strzelać się.
Traper, co ty robisz?
I Sajmon mówi zapraszam na tą samą miejscówkę. Do CT.
Ej, bo ktoś jest tutaj!
No wiem. Dobra, ale to jest taki los. Sajmon mówi jeszcze raz pod tą ścianę.
Życie grubcio.
Szybciej, szybciej. Co tak wolno, kolego?
Szybciej pod tą ścianę, grubasy.
No to pozwoliłem strzelać?
Ja nie strzelałem.
Dobra. Wszyscy są? Tomo?
Tak. Nie, jeszcze typ dochodzi.
Skąd? Dobra. No to wstać.
Dochodzi.
No stoimy.
Dobra, niech każdy wstanie.
No stoimy.
No wstań, gościu.
<laughs>
Sajmon mówi.
No to za ten bicep.
Dobra. Poproszę dwóch pomocników moich. Chapel and... To jest Chapel? No Chapel i Tomo. Sajmon mówi, wystąpcie. I mi tu. To jest Chapel i to jest Tomo. A ty dołącz. Sajmon mówi.
Aha.
Nie mam. Było się nie przyznawać, to bym się nawet nie zorientował. Dobra, kucnąć.
One top.
Podskoczyć. Sajmon mówi stać bez ruchu. Urban nie. Podskoczyć. Sajmon mówi podskoczyć. Chapel. Dziękuję za udział w Simonie. W Hide and Seeku już nie weźmiesz udziału. Leci boniec.
Nie, nie, proszę już. Nie, o, dupa.
Dobra. Co mogę wam powiedzieć? Mogę powiedzieć tyle, że ostatnia osoba u mnie umiera. Sajmon mówi. Szybciej, szybciej, szybciej.
Myk! I myk!
Szybciej.
Pierwszy. Kto się trafiał w kosy?
A nie było we mnie. Ktoś mnie uderzył.
Ja nie.
Za to będzie rzeź.
A! No czemu ja?
Ej, zabiłem jednym strzałem dwóch gości.
No dlaczego?
Sajmon mówi wszyscy do dziury. Tych, osoby, które żyją.
Jak zawsze.
No nie, nie, nie. Sajmon mówi do obserwatorów, bo nie będę was zabijał. Dobra, oszusta mamy.
Jak zawsze biegnę Thompson.
O kurde, nie ciebie, sorry. No, wypierdzielaj, Polaczek.
Skiba probiegnie.
No, Skiba niech sobie biegnie.
Z drugiej połowy longa. One top.
Boże, i przez to mam już XDK przez was. Wszyscy są?
Skiba tam biegnie.
No to szybko biegnij. Kucnąć.
Skiba.
Sajmon mówi kucnąć.
No.
Ostatni byłeś. Podskoczyć. Dołącz, Sajmon mówi szybko. Kolego.
Jak zawsze musisz mnie zabić. Jak zawsze.
Dobra, robimy taką sztuczkę, że wskakujemy na mnie, Sajmon mówi. I skaczemy.
I kto zabije ten trapera, ten wygrywa. Bo był taki bug, że się zabijało.
Dobra, nie da rady tutaj. Czekajcie, gdzieś indziej to trzeba wykombinować. Dobra, nieważne.
Na przystanku, na przystanku.
Szybki pomysł. Podzielcie się na dwa teamy. Raz, dwa. Sajmon mówi. Dwa teamy, szybko, szybko, szybko.
Dobra, dołącz do niego.
Było Sajmon mówi?
Tak było. Sajmon mówi wyjść po jednym gościu tu do mnie. No szybko, bo dwóch zabiję. Dobra, jest. Uwaga, uwaga, uwaga. Odpalcie czat.
No.
I uwaga, piszecie na 3, 4. Wymień jeden z kolorów, które się znajdują na hit. 3, 2, 1.
Już!
No jeszcze jest tam. A który to jest drugi?
Wygrałem coś?
Kto napisał? Wenus, który to ty? Idź do obserwatorów.
Żółty jest, no jest.
No dobra, ale za późno. Dobra, no i ty odejdź do tyłu. No i druga para szybko. Zapraszam do mnie, Sajmon mówi. Uwaga, uwaga, uwaga. Odpalcie czat. I ile jest... W sumie dobry pomysł, Urban, wbijaj tu do mnie. Ile jest trybów botów? Piszemy 3, 2, 1, hop.
Ja już wiem.
Dyzio, który to ty? Dyzio, Sajmon mówi, który to ty? Który to Dyzio?
Dyzio to... Dyzio jest o tutaj. Naprzeciwko.
Zabij go, Urban, Sajmon mówi. No dobra. No i robimy kostki, panowie.
K7Z i... Skiba Pro. K7! Team RDVN i RDV muszą wygrać. Sajmona, dawaj.
Więc odcineczek 17 minut na nowej mapeczce.
Dawaj, masny byku.
Dobra, szybko, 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 bo zaraz ja was tu pozabijam.
Dawaj go. Dobrze!
No więc dzisiaj taki sobie oto odcineczek. No i dobijcie 150 łapeczek, myślę, że dacie radę. Jutro widzimy się w Hide and Seeku. To by było na tyle, no i... Cześć, cześć, Thompson.
Wygrałem Sajmona. A, nuby. Pro. A ja pro.
Elo.